No, no, no. Najwyższy czas, żebyś mi pokazał wasze smerfiątko. To bardzo piękny bobas.
Dziękuję, Homnibusie.
Chodźcie, moi przyjaciele. Przygotowałem kolację, żeby uczcić tę wspaniałą okazję.
Homnibus się cieszy, że przyszliśmy go odwiedzić.
Wiesz, farmerze, Homnibus czuje się nieco samotny, mieszka tu całkiem sam.
Ja nigdy nie jestem samotny. Zawsze mam siebie.
Wy, smerfy, jesteście szczęściarzami. Macie siebie do towarzystwa. Tak, to wielkie szczęście żyć wśród przyjaciół.
I co my teraz zrobimy, Sroko? Shedlock siedzi w więzieniu. Będziemy musieli radzić sobie sami. Czyli kraść.
No, chłopcze, mówiłem ci, że żadne więzienie nie zatrzyma mnie na długo.
Shedlock, o, Shedlock, uciekłeś!
Odejdź ode mnie, chłopcze. Mam robotę. Musimy wynosić się z królestwa. Ale najpierw trzeba skombinować trochę forsy. I dlatego będziesz mi potrzebny. Za dobrze mnie znają w mieście, ale ciebie nie. Czas wykorzystać to wszystko, czego cię nauczyłem. Ściągniesz kilka sakiewek dla starego Shedlocka. Jutro, z samego rana.
Cóż, mam nadzieję, że smakowała ci kolacja, papo Smerfie.
Była przepyszna, Homnibusie.
Oh oui, magnifique.
Przygotowałem wam miejsce do spania, a jutro rano mam dla wszystkich niespodziankę.
A co to takiego, Homnibusie?
Zdradź nam tajemnicę.
Jutro, kochani, zabiorę was do miasta.
Do miasta?
Tam, gdzie mieszkają ludzie?
Wspaniały pomysł.
Nie mogę się doczekać.
No, nie wiem, Homnibusie. Zawsze mówię smerfom, żeby unikały ludzkich siedzib.
Gdzie twoje zamiłowanie do przygód, papo Smerfie? To będzie wspaniałe doświadczenie.
Proszę, proszę, proszę.
No dobrze, już dobrze, moje smerfy, ale ostrzegam was, musimy być ostrożni. Wśród ludzi może być niebezpiecznie.
Melony, piękne melony, kupcie melony u mnie, świeże, dzisiejsze! Koraliki, świecidełka, błyskotki, klejnoty, które cieszą oko.
Dziś na targu będzie mnóstwo sakiewek, Dipper.
Nie chcę, Shedlock. A jeśli mnie złapią?
Słuchaj, chłopcze, wydałem na ciebie mnóstwo forsy. Masz mi się odpłacić.
Jasne, Shedlock, jak sobie życzysz.
Patrz na torby, aż się proszą, żeby je ściągnąć.
No, jesteśmy, smerfy. Oto plac targowy. Przychodzą tu ludzie, by kupić sobie różne rzeczy.
Piękna biżuteria, perły, rubiny i szafiry.
Ojej!
Naszyjniki i korale, wszystko u mnie.
Mógłbym przymierzać cały rok.
Moim zdaniem to wszystko jest bardzo smerfne.
Cii, ktoś się zbliża.
Hej, wracaj tu! Złodziej, Złodziej!
Ej, tutaj, chłopcze. Zobaczymy, ile zgarnąłeś. Jestem z ciebie bardzo dumny, mały. Razem daleko zajdziemy.
Czułem, że przed opuszczeniem królestwa będziesz chciał jeszcze kogoś okraść. Tym razem nic z tego nie wyszło. Nie wyjdziesz stąd tak szybko. Podobnie jak twój wspólnik wyląduje się w więzieniu.
Proszę zaczekać, sędzio. Widzę, że jest moja torba.
O, Homnibus. Więc to ciebie okradł ten chłopak? Mam nadzieję, że nic nie zginęło.
O, tak, dziękuję. Wydaje mi się, że jest wszystko.
O, zostaną surowo ukarani, Homnibusie. Zanim chłopak wyjdzie z więzienia, będzie już dorosły.
Proszę, panie sędzio, ja wcale nie chciałem kraść. To Shedlock, on mnie zmusił.
Zamknij się, smarkaczu jeden.
Mam pomysł, a może dać chłopcu jeszcze jedną szansę.
Spokojnie.
Jestem pewien, że gdy będzie pod opieką.
Pod opieką? Jaką opieką? O, Homnibusie, ten chłopiec jest zepsuty do cna. Takim jak on może pomóc tylko chleb, woda, szczury i kajdany.
Cóż, odzyskałem swoją torbę i nie mam żadnych pretensji do niego.
Ależ, Homnibusie, on jest winny.
A ja jednak znam prawo i nie będę składał skargi.
No, a masz pomysł, co z nim zrobić?
Cóż, ja go wezmę. Z przyjemnością dam mu opiekę, kto wie, może wyrośnie na dobrego, uczciwego człowieka.
A, no dobrze, Homnibusie. Możesz go zabrać, ale pamiętaj, jeżeli choć raz coś przeskrobie, koniec! Czeka go królewskie więzienie. No, a tego zabrać stąd!
Nie ma więzienia, które mnie zatrzyma.
Chłopiec jeszcze śpi.
Pójdziemy, zanim nas zobaczy. Wrócimy za kilka dni. Ciekaw jestem, jak będzie sobie radził.
Dobrze. Do widzenia, przyjaciele.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Czystość jest jedną z największych cnót. <laughs>
O rety, mistrzu Homnibusie, złapałem rybę.
Śpij dobrze, chłopcze. Jutro twój pierwszy dzień w szkole.
Szkoła? Ua!
Przestań. Musisz nauczyć się czytać, pisać i rachować.
Czemu ty nie możesz mnie nauczyć?
Nie umiem wszystkiego. Musisz mieć odpowiednie wykształcenie. Wiesz, co pomyślałem? Powinieneś mieć porządne imię. Dipper to nie jest imię dla chłopca.
Nowe imię?
Tak, imię, które zostawi za tobą przeszłość. A może? Justyn.
Justyn? Tak! O, Justyn. Już mi się podoba. Dobranoc. Justyn. O, Justyn.
Śpij smacznie.
Och, no, widzę, że idzie ci z chłopcem całkiem dobrze.
Tak, Justyn jest mądrym i miłym chłopcem. Zaraz powinien wrócić do domu. Dziś był pierwszy dzień w szkole. Papo Smerfie, potrzebuję twojej rady.
Słucham, o co chodzi?
O magiczne moce. Do tej pory ukrywałem przed chłopcem swoją magię. Nie chcę, żeby się dowiedział, że jestem, no wiesz, inny.
Inny? Inny od kogo?
No, chyba się różnię od innych ojców.
Rozumiem. Cóż, przyjacielu, kiedyś nadejdzie właściwy moment. Pewnego dnia może zostanie twoim uczniem.
<laughs> To byłoby cudownie.
<laughs> Szachmat, przyjacielu.
Mistrzu Homnibusie, mistrzu Homnibusie, wróciłem! Miałeś rację, Homnibusie, szkoła jest fajna. <laughs>
Widzisz, mówiłem ci.
Zaprzyjaźniłem się z innymi dziećmi i nauczycielka też jest miła i bardzo mądra, choć nie tak mądra jak ty, Homnibusie.
No, no, ale ten chłopiec się zmienił.
No teraz biegnij i umyj się do kolacji.
Już idę.
Miałeś rację, to dobry chłopak. Lepiej pójdę, zanim mnie zobaczy.
Otwierać w imieniu króla! No, mistrzu Homnibusie, mówiłem, że ten chłopiec to zwykły łobuz.
Przepraszam, o co chodzi?
Już pierwszego dnia ukradł nauczycielce cenną bransoletkę.
Tak, ukradł.
Nie, ja nic nie ukradłem.
Brać go!
Najpierw trzeba wyjaśnić sprawę.
To złodziej, Homnibusie, jasne jak słońce.
Jasne jak słońce.
Nie możesz go dłużej chronić.
Ojej, o rety!
Przyprowadziłem ci towarzystwo, Shedlock. Razem będzie wam weselej. Bardzo długo tu posiedzicie.
Co się stało, chłopcze?
Mówią, że ukradłem nauczycielce bransoletkę.
<laughs> Mały, musisz tak kraść, żeby nie dać się złapać.
Ale to nieprawda, ja tego nie zrobiłem.
Teraz możecie sobie pogadać.
Masz szczęście, trafiłeś w sam raz. Do rana będziemy już w innym kraju, ale po drodze zatrzymamy się na chwilkę.
Miły spacer, prawda, papo Smerfie?
<laughs> Raczej miły bieg. Niełatwo Smerfowi spacerować z człowiekiem.
Och, przepraszam, tak się zamyśliłem, że nie zauważyłem. Możesz przejechać się na moim ramieniu.
Omnibusie, zaczekaj, co to jest? Niech rzucę okiem. Ciekawe, to chyba jakiś skarb.
Mój pierścień życzeń ze szkoły czarodziejów, złota klamra od paska, który dałeś mi na urodziny i bransoletka nauczycielki.
Ktoś schował.
Tak, idealne miejsce dla złodzieja. Ukrył przedmioty w pobliżu mojego domu.
Na początek nam wystarczy.
O, kto to?
A ty, smarkaczu, mówiłeś, że stary nie ma nic wartościowego? Nie powinieneś mieć przede mną tajemnic, tak się nie robi.
Ja nic nie ukradłem. A jeśli nie zostawisz mistrza Homnibusa w spokoju, to...
Jeszcze kłamiesz, tak? Ja ci zaraz... Ech ty... O, co się dzieje? No,
Och, Homnibusie, jak dobrze być w domu. Ale jak to zrobiłeś? Nie rozumiem.
To wielka tajemnica. Może pewnego dnia ci wyjaśnię, chłopcze.
No proszę, dobra robota, Homnibusie. Złapałeś ich. W wozie jest dużo miejsca. Dla ciebie też, chłopcze.
Mistrzu Homnibusie, proszę cię, pomóż mi!
Nie, Homnibusie, nie. Nie możesz wykorzystać magii przeciwko prawu. Mam plan, który pokaże, że chłopiec jest niewinny.
No zgadzam się, ale tylko ze względu na naszą długą przyjaźń, Homnibusie. Ten łajdak Shedlock jest dobrze strzeżony. Zaryzykuję, bo wiem, że mój pierścień jest bezpieczny.
Chodź, schowamy się w pokoju chłopca.
Ach, daj spokój, to tylko strata czasu.
Zobaczymy.
Och!
Co to było?
Cii, ani słowa.
Co to? No nie.
Sroka!
Straż, straż, aresztować tego ptaka! No tak, chłopiec jest niewinny.
O, dziękuję, Homnibusie, dziękuję.
Teraz możemy zacząć od nowa, Justynie, ale musisz nauczyć srokę, żeby nie przynosiła nam wstydu.
Nauczę, Homnibusie, i ja będę się uczył. Mam tylko jedno pytanie.
Słucham, kochany.
Dlaczego lampa zaczęła jaśniej świecić?
Cóż, <laughs> to kolejna tajemnica, którą ci kiedyś wyjawię, Justynie. Już dawno powinieneś być w łóżku. Jutro czeka nas nowy dzień.
Ech, tak się cieszę, że Homnibus jest szczęśliwy. Dobrze mu będzie z chłopcem. Ech, stęskniłem się za moimi smerfami.
Tam jest, strażniku, tam jest! Łapać go!
<laughs> Ludzie są strasznie dziwni.